Jesteśmy na targach Warsaw Home, gdzie po raz pierwszy w historii wystawiamy się jako kolektyw trzech firm: Aldex, Artera oraz Domotio. Aldex jest to firma produkująca oświetlenie z pokolenia na pokolenie, natomiast Domotio jest to nowa strona internetowa, gdzie znajdziemy produkty o ciekawej barwie oraz niekonwencjonalnych kształtach. Rzeczą, która nas charakteryzuje, jest z pewnością minimalistyka, prosta bryła, szeroka gama pastelowych kolorów oraz nowoczesny design. Zapraszamy Państwa do współpracy i zapoznania się z naszą ofertą na stronie domotio.pl.